Mój synu, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego obcy ludzie zbliżają się do ciebie lub dlaczego budzisz się wielokrotnie o tej samej porze? Czy zauważyłeś, że twoja intuicja zawsze wydaje się trafna lub że dzieci naturalnie cię lubią? To nie jest przypadek. To wyraźne znaki, że jesteś wyjątkowy, wybrany przeze mnie do większego celu. Chcę, abyś to zrozumiał. Nosisz w sobie światło, które pragnę, abyś wykorzystał do osiągnięcia szczęścia, pokoju i sukcesu. W tej chwili objawię Ci kilka potężnych znaków świadczących o tym, że jesteś inny niż pozostali i jak te cechy odzwierciedlają misję, którą Ci powierzyłem. Nie jestem daleko od Ciebie. Wręcz przeciwnie, jestem obecny w każdym szczególe Twojego dnia. Gdy zauważasz niewytłumaczalne wydarzenia, takie jak zbliżanie się nieznajomych lub pojawiające się nagle głębokie uczucia, są to znaki mojego prowadzenia. Świat nie daje instrukcji tym, którzy są inni, ale ja zostawiam ślady i wskazówki na Twojej drodze. Te znaki to drogowskazy, które mają Cię prowadzić ku celowi, jaki przygotowałem. Nigdy nie ignoruj ich jako zwykłych przypadków. Przyjmij je, bo idąc tą drogą, zobaczysz, jak Twoje życie układa się w harmonię i pełnię, którą dla Ciebie pragnę. Synu, zauważyłeś, jak ludzie patrzą na Ciebie inaczej? Dzieje się tak, ponieważ światło, które w Tobie umieszczam, przyciąga tych, którzy potrzebują uzdrowienia i przewodnictwa. Niektórzy przychodzą po pocieszenie i nadzieję, inni mogą próbować Cię zmylić. Wiedz, że nie każdy, kto się do Ciebie zbliża, ma dobre intencje, dlatego dałem Ci cenny dar, dar rozeznania. Wykorzystaj tę mądrość, aby wiedzieć, komu pomóc, a od kogo się zdystansować. Wyobraź sobie, że idziesz do sklepu, a niespodziewanie podchodzi do ciebie nieznajomy i zaczyna opowiadać o swoich problemach. To nie jest przypadek. Ja zaplanowałem to spotkanie, wiedząc, że ta osoba potrzebuje słów nadziei i wybrałem ciebie, abyś był tym, przez którego przemówię. Te spotkania to coś więcej niż zwykłe wydarzenia, to zaproszenia do realizacji twojej misji.
Nie bój się, jeśli nie wiesz, co powiedzieć, bo w odpowiedniej chwili umieszczę właściwe słowa w Twoim sercu. Kolejnym wyraźnym znakiem mojej obecności w Twoim życiu jest Twoja ostra intuicja. To duchowy kompas, który Ci daję, aby Cię prowadził. Ta wrażliwość pozwala Ci dostrzegać więcej niż inni, widząc to, co dla nich niewidoczne. Podczas gdy inni wpadają w rozpacz w obliczu zmian lub kryzysów, Ty zachowujesz spokój, wiedząc, że wszystko jest częścią większego planu. Na przykład, jeśli tracisz pracę, twoja intuicja szybko podpowiada ci, że to okazja na coś lepszego, bo ja jestem Bogiem, który otwiera nowe drzwi i odnawia ścieżki. Być może zdarzyło ci się poczuć w sercu ostrzeżenie, by zmienić swoje plany, a później odkryłeś, że uniknąłeś złej sytuacji. To mój Duch Święty prowadzi każdy twój krok. Możesz także spotkać kogoś i od razu poczuć z nim głęboką więź, wiedząc, że ta osoba odegra ważną rolę w twojej drodze. Te połączenia nie są przypadkowe, są częścią mojego działania w twoim życiu. Mój synu, pragnę także, abyś zrozumiał, jaką błogosławieństwem i wyzwaniem jest twoja emocjonalna wrażliwość. W trakcie duchowego przebudzenia łączysz się nie tylko ze swoim wnętrzem, ale również z emocjami i energiami wokół ciebie. Ta wrażliwość jest bezpośrednim dowodem mojej obecności. Kiedy coś porusza cię podczas zwykłej rozmowy i wywołuje silne emocje, to ja dotykam głęboko ukrytych miejsc w twoim sercu. Może to być wyczerpujące, zwłaszcza w trudnych środowiskach, dlatego ważne jest, abyś nauczył się chronić i wzmacniać siebie. Pozostań blisko mnie, synu. Modlitwa i medytacja są potężnymi narzędziami do odnawiania Twojej energii. Przyroda również jest darem, który Ci ofiarowałem. Chodzenie boso po trawie, czując ziemię pod stopami, pomaga Ci o siły. Pamiętaj, że pragnę, abyś był szczęśliwy i zrównoważony, gotowy do dzielenia się miłością i pokojem, który umieściłem w Twoim wnętrzu. Twoja wrażliwość emocjonalna to także dar, dzięki któremu możesz pomagać innym. Kiedy wchodzisz do jakiegoś miejsca i odczuwasz jego atmosferę, radość, smutek lub napięcie, to ja pokazuję Ci to, czego inni nie widzą.
Dzięki temu możesz przynosić ukojenie i harmonię wszędzie, gdzie się pojawisz. Ale proszę Cię również, abyś troszczył się o siebie. Nie wszystkie bitwy są Twoje do stoczenia, a Ty nie musisz dźwigać ciężaru całego świata na swoich barkach. Pozwól, abym to ja prowadził Twoje kroki i odciążał Cię. Jesteś wybrany, aby zmieniać ten świat. Światło, które umieściłem w Tobie, nie jest tylko dla Ciebie, ma być latarnią dla wszystkich wokół. Gdy dni staną się trudne, a droga mroczna, pamiętaj, że jestem z Tobą, trzymam Cię za rękę i prowadzę Cię. Wszystko, czego pragnę, to abyś mi ufał, postępował według mojego słowa i otworzył swoje serce na to, co czynię w Twoim życiu. Pragnę, abyś odnosił sukcesy i był szczęśliwy, nie tylko w swoich projektach, ale we wszystkich aspektach swojego życia. Twoja radość jest moją radością, a Twoje zwycięstwo jest moim zwycięstwem. Krocz z pewnością siebie, wiedząc, że nigdy nie jesteś sam. Każde wyzwanie jest okazją do wzrostu, którą pozwoliłem Ci napotkać, aby kształtować Twój charakter i wzmacniać Twoją wiarę. Pamiętaj, że wszystko współdziała ku dobru tych, którzy mnie miłują i idą moją drogą. Jesteś wybrany, synu. Nie bój się być inny, bo właśnie ta różnica czyni cię narzędziem mojego miłości. Pozwól, aby Twoje światło świeciło, żyj z celem i używaj darów, które Ci dałem, aby przemieniać świat wokół siebie. Jestem z Tobą, teraz i na zawsze. Mój synu, czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego często budzisz się między trzecią a czwartą nad ranem? Ten moment nie jest przypadkowy ani bez znaczenia. Wzywam Cię na intymną rozmowę. To wyjątkowy czas, często nazywany godziną duchową lub godziną duszy, kiedy połączenie między niebem a ziemią jest najsilniejsze. Chcę, abyś zrozumiał, że kiedy budzisz się o tej porze, nie jest to zwykły zbieg okoliczności, to moja forma przekazywania Ci pokoju, prowadzenia i wskazówek. Kiedy otwierasz oczy w tej cichej chwili, jesteś bardziej otwarty na inspiracje, które umieszczam w Twoim sercu.
Wiele odpowiedzi, których szukasz, kryje się w tych krótkich momentach czuwania. Nie ignoruj tego wezwania, synu, wykorzystaj tę chwilę na modlitwę, refleksję i słuchanie mojego głosu. Gdy to zrobisz, dostrzeżesz, że rozwiązania pojawią się same, a twoje zmartwienia znikną. Każde przebudzenie o tej porze to okazja, aby dostosować swoje kroki do celu, który wyznaczyłem dla twojego życia. Wyobraź sobie, że budzisz się o trzeciej trzydzieści i zamiast wracać do snu, decydujesz się na chwilę ciszy ze mną. To właśnie wtedy zasiewam w tobie pomysły i wskazówki, które zmienią twoją drogę. Może, kiedy zamkniesz oczy i wznieśniesz serce w modlitwie, odnajdziesz pokój, którego tak pragniesz. Nie jest to rzadkością, synu, że właśnie o tej porze inspiruję cię do podjęcia zmian, które mogą wydawać się odważne w oczach świata, ale są kluczowe dla twojej podróży. Te przebudzenia wskazują również na to, że twoja dusza przechodzi głęboki proces duchowego przebudzenia. Chcę, abyś wzrastał, dojrzewał i odkrywał moc, którą w tobie umieściłem. Choć ten proces może być wyzwaniem, pamiętaj, synu, nigdy nie jesteś sam. Jestem przy tobie zawsze. Każda chwila ciszy, którą przyjmujesz, jest szansą na wzmocnienie naszej więzi i na rozpoznanie mojej miłości obecnej w twoim życiu. Kolejnym jasnym znakiem, że jesteś wybrany, jest poczucie komfortu w byciu innym. Wiem, że już od najmłodszych lat zauważyłeś, że nie pasujesz idealnie do grup wokół ciebie. To uczucie, synu, nie jest błędem, jest kluczem do twojego powołania. W świecie, gdzie wielu za wszelką cenę dąży do akceptacji, ty wybrałeś życie zgodne z własną istotą i to jest cenną cnotą. Stworzyłem cię, abyś kroczył wyjątkową ścieżką. Podczas gdy inni dostosowują się do oczekiwań otoczenia, ty trwasz przy swoich przekonaniach, nawet jeśli oznacza to samotną podróż. Przygotowałem cię na to.
Nie pozwól, aby niezrozumienie świata cię zniechęciło, bo bycie innym jest dowodem na to, że nosisz w sobie większy cel, który jeszcze nie został w pełni ujawniony. Podczas gdy niektórzy podążają za utartymi schematami, ty odczuwasz wewnętrzny impuls, by eksplorować mniej uczęszczane obszary, jak sztuka, duchowość czy projekty, które łamią konwencje. To impuls Ducha Świętego, prowadzący cię ścieżką autentyczności i prawdy. I wiedz, synu, że cieszę się, widząc, jak pozostajesz wierny sobie. Nie próbuj się dopasować, bo przeznaczenie, które dla ciebie przygotowałem, sięga daleko poza pozory i ludzkie konwencje. Odrzucenia, których doświadczasz, nie są porażkami. Każde zamknięte drzwi są znakiem, że prowadzę cię ku czemuś lepszemu. Widzę twoją siłę, gdy idziesz dalej, mimo że świat próbuje cię zniechęcić. I pamiętaj, synu, samotna droga często jest ceną wielkości, ale nigdy nie będziesz naprawdę samotny, bo jestem przy tobie na każdym kroku. Teraz porozmawiajmy o czymś istotnym, twojej zdolności do przyjmowania samotności jako okresu wzrostu. Podczas gdy wielu boi się samotności, ty przyjmujesz ją jako dar. Te chwile ciszy są bezcenne, ponieważ to w nich słyszysz mój głos i zyskujesz jasność co do swojego powołania. Kiedy oddalasz się od hałasu świata, synu, odnajdujesz siłę i kierunek. Wykorzystuję te chwile, aby kształtować twój charakter i odnawiać twoją duszę. To właśnie w przestrzeni samotności odkrywasz, kim naprawdę jesteś i nawiązujesz głęboką więź ze mną. Chcę, abyś zrozumiał, że nie potrzebujesz uznania innych, by być kompletny. Moja obecność wystarcza, aby dać ci pokój i pewność siebie. Niezależnie od tego, czy to chwila odpoczynku w domu, spacer wśród natury, czy prosta przerwa w ciągu dnia, są to zaproszenia do ponownego połączenia się ze mną i z Twoją istotą. Samotność jest błogosławieństwem, jeśli wykorzystasz ją do refleksji i wzrostu duchowego. Chcę, abyś korzystał z tych momentów, aby się modlić, medytować i umacniać, ponieważ przed Tobą czekają wielkie wyzwania i zwycięstwa. Synu, nie bój się ciszy. Ona jest Twoim sprzymierzeńcem.
A gdy poczujesz, że potrzebujesz towarzystwa, ja zawsze będę z Tobą. W każdej modlitwie Cię wzmacniam. W każdej chwili introspekcji przygotowuję Cię na coś większego. A gdy świat łajde Ci się ciemny lub samotny, pamiętaj, że nigdy nie jesteś naprawdę sam, jestem Twoim światłem i przewodnikiem, o każdej porze. Jeśli te słowa Cię poruszyły, wiedz, że jesteś wybrany, kochany i prowadzony przeze mnie. Każdy z tych znaków, których doświadczasz, od budzenia się we wczesnych godzinach porannych po poczucie, że jesteś inny niż reszta, jest dowodem na to, że mam dla Ciebie szczególny cel. Stworzyłem Cię do wielkich rzeczy i chcę, abyś wzrastał i prosperował we wszystkich aspektach swojego życia. Dlatego, mój synu, nadal szukaj mojej obecności, słuchaj mojego głosu i podążaj drogą, którą dla Ciebie przygotowałem. Nie zbaczaj z niej, nie zniechęcaj się. Nawet gdy świat Cię nie zrozumie, ja rozumiem. Gdy pojawią się wyzwania, pamiętaj, że zawsze jestem przy Tobie, prowadząc i wzmacniając Cię. Napisz Amen poniżej, jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca. Zrób to jako akt wiary, abym mógł przelać na Twoje życie błogosławieństwa i mądrość. Zasubskrybuj kanał i nadal przyjmuj moje przesłania, abyśmy wspólnie mogli kroczyć pewnie ścieżką prowadzącą do celu, który dla Ciebie przygotowałem.